Pan starosta Grzegorz Swoboda dzisiaj w Pietrowicach Wielkich. Przekazanie autobusu P K S u. Jak to się stało, że autobus P K S u właśnie trafi do Pietrowic Wielkich i trafi na Ukrainę?
Myślę, że bardzo fajna inicjatywa tutaj mieszkanki gminy Pietrowice Wielkie, która trafiła do wójta bezpośrednio Adama Wajdy. Wójt z kolei zwrócił się do mnie. Na Ukrainie pojawiła się miejscowość, w której to uczą się dzieciaki, młodzież, która to miała autobus, ale został zabrany na potrzeby wojenne i włodarze tej gminy zwrócili się poprzez znajomości tutaj właśnie do mieszkanki o możliwość wsparcia. To, co pan wójt powiedział, my jako społeczeństwo kilka lat temu otrzymywaliśmy różnego rodzaju dary również z Niemiec, wozy strażackie i tak dalej. Myślę, że jeśli sprzęt, który można jeszcze eksploatować, który nadaje się do użytku, a jest taka możliwość, to powinien trafić w dobre ręce, stąd pomysł na przekazanie poprzez właśnie Radę Pietrowic Wielkich, przekazanie tego wozu, który stoi za naszymi plecami, autobus u nas już należy do takich samochodów troszkę wyeksploatowanych, ale jednak posłuży tej, tej młodzieży, więc cieszę się, że dzisiaj formalnie gmina Pietrowice Wielkie taki samochód przekazała.
Czyli rozumiem, że nie został ten autobus zabrany mieszkańcom powiatu raciborskiego na rzecz innych, tylko po prostu on już nie był używany tutaj.
Nie został zabrany, tutaj powiat raciborski prowadzi tak jakby taki magazyn też tych autobusów, bo jesteśmy na etapie wymiany taboru, więc staramy się pozyskiwać nowe autobusy, choćby w dniu dzisiejszym podjąłem decyzję o tym, że za ponad jedenaście milionów trafią kolejne autobusy nowe, nowoczesne dla naszych mieszkańców. Jako powiat jesteśmy znani z tego, że jednak stawiamy na pewną jakość, na pewną obsługę naszych mieszkańców, więc chcemy systematycznie te, które już powinny zostać wycofane z obiegu, wymieniać na nowe. Kilka nam tych starych stoi na bazie, czeka na różnego rodzaju programy, w których to można dokonać wymiany, czyli oddać stary, kupić nowy, ale jeśli będzie taka potrzeba, to myślę, że również warto zastanowić się nad tym, żeby te wyeksploatowane u nas trafiły w dobre ręce, być może właśnie na Ukrainę.